Cześć, witajcie na live'ie!
Hej, witamy na live'ie.
Dzisiaj będziemy mówić o Minecraft. Też był niedługo film, więc teraz może sobie obejrzymy trailer, ale jeszcze za chwilę. Więc dzisiaj będziemy opowiadać o Minecraft. Mamy tu też różne gazetki, różne przedmioty, co wam omówimy. Więc teraz obejrzmy sobie razem trailer.
Right this way!
What the hell?
Anything you can dream about here, you can make.
I właśnie w kinach 4 kwietnia, już jest 4 kwietnia, ale
Who are you?
I'm Steve.
można jeszcze pojechać 16 kwietnia, jest na przykład w Zagórowie można pojechać w kinie Helios,
Okay.
This guy is such a tool bag.
no w różnych, w każdych kinach będzie film Minecraft i od 4 kwietnia już się to zaczęło. No i do 16 kwietnia możecie obejrzeć ten film Minecraft. I bardzo polecam, bo byłem na nim i jest bardzo super. Polecam.
Right this way!
Minecraft film, ujęcie drugie.
No, więc widzieliście, fajny trailer, ogólnie fajny trailer, więc opowiemy o różnych rzeczach. Na przykład, jak widzicie, tu mamy takie gazetki, różne gazetki. Na przykład, potrzymaj na chwilkę, dziękuję. I ja się nazywam Natan, to jest Wojtek.
Dzień dobry.
A ja jestem Mateusz. Dzień dobry.
No i to jest Mateusz, więc dzisiaj będziemy omawiać taką gazetkę na przykład i będziemy różne ciekawostki. Ogólnie to jest taka, no wiecie, jak film Minecraft, nie, no jak widzicie. No i na przykład to jest taka gazetka, co się zbiera. O, na przykład tu są takie różne rzeczy. Takie różne rzeczy, że można sobie oglądać w ogóle, ale dzisiaj w ogóle jest inny będzie temat. Słuchajcie. No i gra jest od 2011 roku, więc ma już 15 lat, już ma 15 lat. No i są różne gazety, no i nawet zrobili film, jak widzieliście zwiastun. I polecam iść na ten film, bo on jest bardzo taki, Bardzo taki fajny. O i tu też mamy taki tablet z Wikipedią, na przykład 3 grudnia 2024. Co tu się, 18 listopada w 2011 roku powstał właśnie, no jak no pełna wersja, no beta to była po prostu. No i tam się, no to jest normalny świat, tam jest, no to jest świat z bloków. Jak to nawet wam pokażę, nie wiem gdzie, nie, chyba, o, nie, tu nie wiem gdzie to, o tu mam. Tu mamy taki boksik, o. No i w McDonaldzie jest taki boks do zakupienia, on kosztuje 26 zł z Minecrafta. Potrzymaj na chwilkę, dziękuję. No i właśnie to jest o ten taki boks i będziemy go otwierać. No i ja też wziąłem na przykład, mamy tu takie frytki, no znaczy nie ma już tu frytek, bo zjadłem, nie? <laughs> No i słuchajcie. No i tu z tyłu mamy takie fajne coś, że jak jesteście w piecyku, poczekaj, o, jak macie tutaj tam węgiel i ziemniaka, nie? No i wychodzą wam właśnie te frytki, to zrobili właśnie fajny McDonald's, to fajnie bardzo przygotował. Fajnie, bardzo fajnie przygotował. I też nawet są takie fajne kubki z bąbelkami, nie? Bardzo fajne, o. O, takie kubki fajne z bąbelkami. No, nie takie fajne. I teraz coś powiem o Mateusz.
Mogę powiedzieć ciekawostkę? Wiecie, że jak się weźmie na normalny zestaw, nie weźmie się tego zestawu, bo ja nie brałem tego zestawu i jak wziąłem ten normalny zestaw, a nie Minecraft, to też dostałem te takie frytki właśnie, że ten przepis był z tyłu, ale kubka już takiego nie dostałem, tylko kubek to jest w zestawie.
No i ogólnie też na przykład są takie pokażę pokażcie. Są takie bryloczki z Minecrafta. To jest na przykład Steve z takiej zbroi. Można je kupić w różnych sklepach, na przykład, albo są też klocki Lego, na przykład na Allegro wejdziecie, czy na jakieś różne strony są. No i tam jest, można kupić klocki Lego Minecraft, nie? O i tam są bardzo różne, to nie, powiedz coś, Wojtek, bo ja zaraz będę coś robić.
Ogólnie Minecraft jest ten komputerową grą, jest na Xbox, na PlayStation 4, 3. No i ten. To jest fajna gra i to jest zbudowany świat z bloków, można zbrojki sobie budować, wszystko. Mieczyki, o, i ten.
Wszystko.
No. I też jak na przykład mam taki bloczek fajny. No i on jest z Minecrafta. Można też na przykład, ja kupiłem go w gazetce jakiejś chyba był, na przykład, nie wiem, chyba w tej. O, pokażemy do kamery. Był taki taki bloczek, taki mały, to jest zwykły z Minecrafta, bo ogólnie jest on zbudowany, no to jest kamień w ogóle, nie? Tak mówimy na to kamień, nie? No i teraz wam właśnie pokażemy z Lego na naszym komputerze, na przykład. Tutaj widzicie, tu na przykład są drogie zestawy, ale tutaj już są na przykład już tańsze. Na przykład ja posiadam ten zestaw, ten zestaw, no i tu są różne zestawy. Jak widzicie, tu można różne rzeczy przeglądać. Ale nawet jak tu jest zakupy Lego Minecraft, nie, no widzicie, można sobie kupić taki zestaw, o, taki zestaw na przykład. Nie, różne tu są właśnie rzeczy. No i teraz właśnie wam pokażemy, o co w ogóle z tym, no bo jak wiecie, to jest Minecraft, to jest takie 2D z bloków, nie? No to sobie zobaczymy, ile teraz, o, jak chcecie, jak na przykład jest tu Bedrock albo Java, nie? Ja wolę Java ogólnie, ale wiemy, że Mateusz, ty chyba grasz w Javie, nie?
Ja nie gram w Java, tylko gram w Bedrock, a ja zainstalowałem ostatnio sobie właśnie Minecrafta na komputerze, ale Bedrocka, bo Java nie mogłem, ale Bedrocka sobie zainstalowałem. No i gram sobie, gram. Tak, gram czasami, będę grać, ale Minecrafta lubię bardzo. I lubiłem kiedyś i teraz też lubię, ale trochę mniej, ale nadal lubię.
No. Ja też bardzo lubię Minecrafta, a ty lubisz, Wojtek, Minecraft?
No też. Lubię.
No i na przykład, tu jest taki szkielet, zwykły szkielet, fajny nawet, nie? On mu się wszystko, tu są takie mechaniczne, że mu się rusza głowa na przykład, ręce i to jest nasza taka ozdoba, że można ją gdzieś położyć, na przykład, o, połóżmy sobie już ją tutaj, no i bardzo fajnie i nawet może sobie, powiedzmy, nie wiem, czy widać jak to, o, na przykład trzyma ten bloczek, bardzo to tak fajnie wygląda. No i jeszcze Wojtek pokaże.
Jeszcze mamy jeszcze misia Steve. Fajny do przytulania.
Do przytulania, można się z nim przytulać i jest bardzo fajny. Tu do kamery pokażemy. No i właśnie, pokażemy wam te, jak się wam pokażemy, jakie są w ogóle ceny tych z Minecrafta płyt, czy do komputera, czy w ogóle. <clears throat> No. I na przykład, o. I na przykład, Słuchajcie, no i teraz, o. Oczywiście, mamy też mieczyki. No i mamy takie mieczyki i bardzo można, no fajne mieczyki. Można na przykład, o, zawalczmy. Można się pobić, nie? Znaczy, nie pobić w takim sensie, że pobić czy coś, tylko normalnie tak się, nie? No i właśnie teraz wam pokażemy Minecraft gra, nie? Oczywiście. Oczywiście, ona jest jak tu, zobaczcie, jak ona tutaj jest, to jest płatna, no nie? No jest płatna. No i tutaj na przykład mamy na Xbox. Xbox normalnie, nie będziemy już tu wchodzić, bo o. No i tu jest Xbox za 99 zł, no za stówkę. Tu jest też jest Minecraft Legends. O. Dobra, i coś wam pokażemy za chwilę. Powiedz coś, Wojtek.
Ten. Z tą grę stworzył ten. Jak on się nazywał? I można jeszcze z tego, z McDonaldzie można jeszcze taką opaskę na głowę.
McDonaldzie.
O. O, założę.
Mogę ja powiedzieć?
Dres, no. I teraz Mati powie, kto stworzył tą grę.
Producentem jest Mojang Studios na Javie, Bedrock i New Nintendo 3DS i Other Ocean Interactive na New Nintendo 3DS i 4J Studios na Legacy Console Edition.
Jak powiedział ten nasz kolega, właśnie różni gracze mogą grać w tą grę i zakupywać na konsolę. O, teraz właśnie będziemy oglądać grę. Albo jeszcze nie. Ten. Właśnie jest gra planszowa do tego i gra normalna.
No i na przykład jest wersja Bedrock, jak mówiłem, i jest Java. I Mati, wiesz jak się różni Java a Bedrock? Wiesz, jak się różni?
Największą różnicą jest to, że Java od Bedrocka się różnią od tego, że Java jest tylko na komputery, a Bedrock jest na wszystko i na komputery, i na wszystkie urządzenia, jakie się da.
Ja na przykład mam PS3, powiecie, ale stare, nie? No oczywiście, ale stare. No ale ogólnie Mojang Studio to wynalazł, ale tak przejdźmy. Wojtek, na czym grasz, na jakim urządzeniu grasz w Minecrafta?
Ja nie mam Minecrafta, ale mam na telefonie podróbkę. I sobie tam wszystko mam za darmo. Nie muszę tworzyć.
No, a ja na przykład mam oryginalną wersję, bo jest taki trik, że na komputerze da się normalnie zgrać Minecrafta. Rozumiecie? Kupujecie na przykład jakąś grę Minecrafta, nie? Na komputer. No, instalujecie i płacicie pieniądze. No i potem kładziecie pendrive'a, żeby się to po prostu zgrało. Kładziecie do kolejnego komputera i się zgra. No i to jest bardzo fajna, fajna opcja. No ale, no a Minecraft Mojang, jak mówiłem, Mojang właśnie zrobił tą grę. No i co możemy powiedzieć? Też jest Minecraft Legends na przykład, nie? Minecraft Legends, Java to zwykła, nie? No i jak możemy powiedzieć, że to jest 2D, że Minecraft to jest 2D, bo to są bloki, nie? No wiesz, i to jest bardzo kreatywna gra, bo możemy tam na przykład spotkać wilki, świnie, no dużo zwierząt, nie? Na przykład jest nawet lama, nie? Jak widzieli, nie wiem, no widzieliście na tym trailerze, że normalnie była lama i tak, no to było śmieszne, nie? Albo no albo no jadła ta lama.
Jadła, a przed nosem przeleciały świnie.
No, takie, to są, no się mówi, takie świnie, nie? Ale to są jakby bardziej takie pingliny, czy jak to, no pingliny. No. No i też wam możemy co tam pokazać, że są diamenty, no dużo, diamenty są też bardzo fajne. Można, złoto, nederyt jest najlepszy, ale ja najbardziej lubię, jest jeszcze żelazo, o, żelazo.
Let's go to a place where everything is made of blocks,
Na start, no i to wszystko, więc też możecie zobaczyć, jak się gra w Minecrafcie.
where the only limit is your imagination.
Oto tutaj wam właśnie pokażemy.
Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains.
Za chwilę pokażemy wam, jak się gra.
Venture down to the darkest caves.
No to teraz niech Mati jaką ciekawostkę powie.
Build anything you want. Day or night, rain or shine.
Czy wiecie, że kiedyś taka inna gra Brawl Stars miała podobno współpracować z Minecraftem?
Because this is the most significant sandbox you'll ever set foot in.
Wiedzieli już gracze na 99 albo na 100%, że będą ze sobą te gry współpracować, a to się okazało, że Brawl Stars będzie z Uno, z inną grą, z którą właśnie Minecraft kiedyś współpracował, bo mam nawet kart Uno Minecraft, ale to było dobre wtedy.
Build a majestic castle. Invent a new machine or take a ride on a roller coaster. Play with friends. Build your own little community. Protect yourself with the strongest armor that you can craft and fight off the dangers of the night.
No, fajnie jakby Minecraft połączył się z Brawl Starsem, no to by było.
No one can tell you what you can or cannot do, with no rules to follow.
No to
This adventure, it's up to you.
Niedługo też będziemy na pewno nagrywać o Brawl Stars. No to jest pewne, nie? No już nagraliśmy kiedyś, no to jest, nie wiem, z czwarty może nie, który to jest? Nie, to jest trzeci odcinek nasz, no.
trzeci na.
Na kanale YouTube, nie? No, bo my mamy taki kanał i dużo łapek na pewno zostawajcie pod tym kanałem i dużo subów, nie?
I dużo
No oczywiście. I bo chcemy bardzo, no, mieć fajny kanał i no subujcie po prostu, nie? No i zapraszamy do oglądania. Na przykład jak mówimy coś o tym filmie, bo ja byłem dokładnie wczoraj na tym filmie. No i ten film, powiem, że był bardzo fajny, bo jak widzieliście też trailer na początku, możecie sobie cofnąć, no to jest, wiem, że to jest live, ale później możecie sobie cofnąć, bo ten live będzie zapisany po prostu na tym kanale YouTube. No i tam ogólnie ten, jakby to powiedzieć, w ogóle oni tam wspomnieli takiego gracza, nie wiem, jakąś, taka świnka to była z koronką, no możecie się zgadywać, co to będzie, taka świnka z koronką, nie? Taką, i Steve właśnie nazwał tą świnkę legendą, no bo oni tam w ogóle, Steve kiedyś był mały i ciągnęło go do kopalni. No i chciał do tej kopalni po prostu, no chciał tam iść, ale był taki jakby starszy pan i no i nie kazał mu, ale tak i już kiedyś sobie normalnie pracował i chciał zjeść obiad, ale przypomniało mu się o tej kopalni. Przypomniało mu się o tej kopalni. No i poszedł tam i popchnął tego starszego pana i przeszedł. No i tak kopał, że tak kopał, cały czas kopał. No i mu jakby już nie dawał sobie rady i cały kopał i znalazł coś takiego niebieskiego. Kopał dalej i znalazł dwie części. No i on po prostu włożył to do swojego, znaczy bo miał takie pudełko, czy jakby nie wiem jak to się nazywało, i takie niebieskie coś, włożył w to, no i właśnie jakby taki portal mu się pojawił. Wiecie, jaki jest portal do Netheru, bo jest Nether, smok, jak to było? Smok Kresu? Chyba.
i
No i normalny świat, nie? World, czy jak to się tam mówiło. No i właśnie, teraz pokażemy, że to są na przykład, pokażemy teraz na komputerze. Tu mamy, no, na przykład to jest Minecraft Legends. O, takie coś, nie? Albo mamy zwykły Minecraft, nie? Normalny, o, normalny Minecraft, nie? Ale to jest już Minecraft Legends i z tego nawet mam taką książkę, o, taka książka zwykła. Polecam wam tą książkę, o, taką książkę, nie polecam wam, bo ona ma aż, ona już ma 300 stron, więc bardzo to jest dużo. O, pokażę.
On taka właśnie, o przygodach Billy. Czy to kot, czy to noob. Nie wiem, ale właśnie też mamy takie o. I też mamy takie o. Taki worek. No i pewnie zapytacie, skąd go mam, nie? No jest, pokaż Wojtek ten worek. On Wojtek pokaże. I właśnie mam z tej, o, to jest, oni pokażą. To jest właśnie worek z tej gazetki, nie? I na przykład, o, to jest z takiej tej gazetki to jest na przykład wydanie, o, pokażcie. To jest wydanie specjalne. No i tam można poczytać trochę o ciekawostkach, bo to już było ileś dni przed filmem, nie? No i na przykład tutaj, jak przewiniemy jedną stronę, to takie są worki do wylosowania, o. Może, znaczy, nie do, bo tam się można, wiesz, kupujecie tą gazetkę i albo będzie taki worek, o, pokażcie. Będą różne worki, tam są sklip. Ja mam na przykład, wziąłem z kliperem, nie? O, taki na przykład, nie? I tam są różne, można wylosować, nie? No i bardzo, jak chcecie na przykład pojechać do tego Maka, nie? No to normalnie, o, tu jak jest ten boksik, taki Minecraft, nie? Boksik. No to on kosztuje 24 zł, normalnie kosztuje, ale ze zwykłymi nuggetsami. A jak chcecie przenieść się, jak to ja mówię, w świat Minecraft i chcecie lepszą tą wersję za 26 zł, no to wtedy będziecie jakby tam mieć takie coiny, czy jak to się nazywało, ogólnie to są z Bedrocka, nie? Z Bedrocka one są. I Mateusz, powiedz mi, bo tu sobie te takie, powiedz mi, jak są te coiny takie, co w McDonaldzie są z Bedrocka?
Czy coiny.
No ci z coiny właśnie.
I one są z serem, ale ja ich nie jem, bo nie lubię sera.
No nie lubi Mateusz na przykład sera, nie? No ale jak one się tak ciągną, jakbym... Teraz nie pokażę wam, bo nie mamy tego zestawu, nie? Mamy, ale już zjedzony. <laughs> No i on się tak się rozciąga ten ser, bo i jest też taki sos nederowy, ale on jest bardzo ostry, ale nie polecam wam, bo jest w ogóle niedobry jest. Nie. No i właśnie, też mamy takie, o, powiemy, w tym zestawie też wzięliśmy, nie wiem, co tu jeszcze, coś tu jest jeszcze? O, są na przykład takie, o, karty.
Karty.
Znaczy nie karty, naklejki to bardziej. O, pokaż.
Naklejki.
Oni pokażą i to są właśnie różne naklejki, nie? O, takie naklejki są różne i one się zbiera w takich właśnie zestawach, jak ja wam pokazywałem, nie? No ale jeszcze jakby w ogóle Brawl Stars miało, nie, Brawl Stars miało współpracę no, z różnymi grami, nie? Ale szkoda, że nie ma z Minecraftem, no bo to by było zbyt mocne, nie? Ale wam właśnie pokażę, że jeszcze jest taki, o, Przejdziemy do tematu, trochę przejdziemy do tematu Hot Wheels. To jest na przykład wagonik Hot Wheels. Można go zakupić, najczęściej są w Smyku i on kosztuje 7,99. Taka cena jak cena. No i tam można wkładać właśnie figurki do tego wagonika, nie? No i takie po prostu jest fajne. O, na przykład nie wiem, czy by się dało, ale jak są tutaj te, teraz nie widzicie. O, na przykład takie coś, nie? Można włożyć, nie? Coś takiego. No i to właśnie, Mateusz, czy powiesz nam Mateusz, powiesz nam jakąś ciekawostkę o grze Minecraft?
Tak, powiem. Nie, jednak nie powiem.
Mateusz nam coś mu się po prostu <laughs> zapomniało, ale Wojtek, słuchaj, kiedy pobrałeś tą Minecrafta, tą podróbkę na przykład, kiedy pobrałeś?
W tym roku w marcu. Nie, no w marcu.
A ja na przykład pobrałem, bo Minecraft już ma 15 lat, nie? No ja mam na przykład 11, Wojtek będzie miał, Wojtek, ty masz już 11 powiedzmy, nie?
Tak. Za tydzień będę miał 11 lat.
No za tydzień, w poniedziałek, nie? W poniedziałek będzie... No i w poniedziałek właśnie będzie... I z Mateuszem, z Wojtkiem wybierzemy się i ja też, nie? Bo to jest Wojtka urodzina, zaprosił na urodziny, nie? Więc też na pewno będziemy tam przemyślać, co będzie za tydzień. Za tydzień może będziemy na pewno rozmawiać o... Będziemy rozmawiać o Brawl Starsie, nie? Zgadzacie się, Wojtek? Czyli jutro będziemy za tydzień będziemy rozmawiać o Brawl Stars.
Tak.
Tak.
No, czyli macie potwierdzenie. No i no to wszystko, co na dzisiaj powiedzieliśmy. Jak jakieś pytania, to piszcie w komentarzach i dużo łapek. Więc pa!
Pa.